Witaj, najlepszy widzu, w kolejnej przygodzie w ramach projektu Arkademia. Jesteśmy grupą numer dwa, a nazywamy się Jeźdźcy Dodo. Wraz ze mną w przygodzie biorą udział Srifus i Komurczak. Wszelkie linki zarówno do kanałów, jak i muzyki macie w opisie tego filmu. Gdy otwierasz sobie okno, a tam za oknem Tytano. <laughs> Fajnie. <laughs> Dobrze, jak się robi kuszę? Kuszę Mateusze. Widzisz jakieś fajne ptarki? trzy, pięć.
dziewięćdziesiąty któryś miał. Taki zielony.
Czekaj, co jest tam znowu?
Terizinho, cudnie po prostu.
Ale patrz, nie zaatakował. Tako bardziej. Który to ma poziom?
Nie wiem, kolce mi przeszkadzały. O, pterek. <laughs> Na balkoniku.
sześćdziesiąty. Myślę, że taki można oswoić nawet. Do tego byśmy potrzebowali tylko kamienia. Włókna i drewna. I można zrobić klatkę. siedem sztabek potrzeba na jedną, na jedną kuszę. Czyli możemy zrobić trzy.
A ja dostałem ze zrzutu wczoraj kuszę, wiecie?
Czyli możemy zrobić dwie. <laughs>
Czy małe karno to jeszcze? Chcemy małe karno <laughs> przygarnąć?
W sumie dlaczego by nie? Tak myślę.
Na początkowej ochrony? Co to jest? A, dilofozaur. Tylko dłużej, dłużej ci ten karno cię atakuje. M. O, Terizinho.
No siema. <laughs> Szybko poszło dzisiaj.
<laughs> O, leży. Możemy małego przygarnąć. Gdzieś tu powinien chodzić.
Mamy go. Dobra, zatrzymaj się. A mała fiomia, to co to? O, tak o, darmowa. Heh, spoko. Come to papi.
O, on nie umie prosto tu wejść.
To podnieś to.
A da się go podnieść?
A nie, hajda.
A o to się chodzi. A nie jest rozwalony?
Jak masz hajda, to możesz ten... Masz hajda przy sobie? To zrzuć mi. To ja podniosę. Naprawię i podniosę. <laughs> Nie mogę naprawić. Fajnie, fajnie. Wiesz co? Chyba musisz już go wycofać. Ja go dam na follow. Chodź, chodź, chodź. Panie koleżko. I teraz chodźcie i idźcie tędy. Okej, wlazły.
Ja tam zawsze na żywioł szedłem. <laughs>
Sterizino? O chłopie.
dwadzieścia siedem strzał około musi dostać. Dobra.
<laughs> Ty tak na serio? Ty tak nie żartujesz?
No co ja? <laughs>
Czekaj, to ja ci pomogę. Poczekaj, wezmę tylko te. Ber-
O.
Okej, słyszę, że już chyba zacząłeś.
Nie. Próbuję wejść na górę. O, udało się. Mnie chyba nie dorwie.
Bo tutaj na tą górkę, rozumiem, wszedłeś jakoś.
Z drugiej strony wszedłem, nie wiem, czy z tej się da.
Okej. Podchodzę. O, panie. To jakiś parkour tu żeś zrobił.
<laughs> No trochę musiałem się powysilać. Może kiedyś wyjdzie. <laughs>
O. O. <laughs> Haha, jest. Tu kładę od razu tego.
To, strzelam?
No możemy strzelać jak tak ten.
Ocie! <laughs> Tak to miało wyglądać.
Co zrobiłeś?
Padłem.
Ups. A ja go nie widzę.
Koniec.
Gdzieś tam pobiegł. O, okej, cofa się. Idzie w tą stronę. Nie, ucieka teraz. Tu jest.
Chyba po mnie.
<laughs>
<laughs> No musiałem spadnąć.
Dobra, jestem, jestem. Co robicie?
Spoko. Teryzino szpikujemy. Lubisz szpikowanego Teryzino?
Szaszłyki z Teryzino?
No.
Gdzie wy jesteście?
Tu biega Teryzino, który...
Właśnie wychodzę z domu i biegnę po moje rzeczy.
Aha.
Który chyba jest ten.
<laughs>
A, tam jest kolejny jakiś.
Jakaś dzida metalowa by się przydała, nie?
No.
Trzeba coś skraftować. A ktoś mi strzały chyba podwędził.
To nie byłem ja? Ja sam skraftowałem swoje. O, biegnie w stronę bazy.
Kurde, ja zawsze w kolce wlezę.
Kurde, nie widzę ciszej śpi, czy nie?
Ktoś usypiacie go, czy
Już
Nie, nie.
zabijacie?
Na nas.
usypiamy.
Drugi telewizor chyba przyszedł na pomoc.
A to jeszcze drugi jest.
Tak, tak, tak.
Ten, ten dobry ucieka.
Tak, bo on ma dużo torporu, wiesz? To ten?
Nie, nie.
Nie,
Nie, to tamten.
Ten dalej.
nie, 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 tamten.
Ała! Ała!
Okej.
A ja tylko spojrzałem na niego.
Kolejny, kolejny, co lubi chyba na gołe pięści.
A ja tylko spojrzałem na niego.
Panie, ja tylko dotknął.
O kurde, jeszcze się w łóżku zrespiłem gdzieś na środku dżungli.
O kurde, spadłem.
Masz go czy nie?
Nie. Jest.
Gdzie?
Miałeś nie iść w tą stronę!
Aha.
To nie ten, ten.
<laughs>
To jest pięćdziesiąty piąty.
O kurde, rzeczywiście. Eee...
Się bije.
Hmm. Wiesz? Co?
Nie, nasz... Nie.
I on do domu wlazł?
Nie, nie. Znaczy wlazł tam...
Bije go.
Rezino wyparował.
Mówisz uciekł.
No nie ma go nigdzie. A szybko torpor spada? Bo nie pamiętam.
O. Zabity.
Git.
A Teryzino jest.
Dobra.
Ale na sześćdziesiątym, nie na pięćdziesiątym piątym.
No śpi tutaj, śpi.
Śpi?
A, no to co nic nie mówisz?
Gdzie on śpi?
A myślałem, że wiecie, jak on tutaj leży po prostu sobie, no.
<laughs> Nie, my go cały czas szukamy.
Aha.
Tam leży.
<laughs> Co za chłop? <laughs>
Tutaj śpi. Ty, ta trawa taka wysoka, że go nie widziałem. <laughs>
Ja też go nie widziałem, a przebiegałem tędy chyba trzy razy.
A ja od razu go zobaczyłem. Myślę, dobra, położyli, to leży, nie?
Położyli, to leży.
Gdzieś tutaj chodził.
Na pewno tam daleko jest jeden. I dziewięćdziesiąty poziom.
O, tam chyba chodzi.
O, misiu. Misiu kolorowy.
O, tu chyba chodzi.
Jesteś od dzisiaj naszym przyjacielem. I lecą do ciebie psz, te muchy jakby co.
Dobra, to muchy to ja skoszę. Z much to ja chitynę wydobędę. Jakie znajdę.
Śpi.
Już chodźmy na jagody.
Kurde. Ty zbierasz jagody, czy to ja mam baga, że mi się tylko włókno zbiera?
No wczoraj o tym mówiłeś, że to jest bug, tylko nie wyświetla się, a jagody się zbierają chyba.
No ta, tylko mi się nie zbierają. To jest ten <laughs> problem.
No bo, no właśnie, no mi też.
A bo to jak trawę chyba zbierasz, to samo ten włókno zbierasz, a jak
A to mówiłem.
Ale nie, teraz krzaki.
krzoki to ten.
O, to coś pozmieniali znowu. O.
A mówiłem ci właśnie, że jak trawę zbieram wczoraj, to mi się same włókno leci.
Ale bullshit, dobra. Idę do tego. W iguanodonie martwym powinny być berki. Nie, już siedemnaście procent Tryzino.
I siodło, i siodło, nie?
Tak, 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 masz rację.
No tak już tutaj jestem, no to już i tak przypilnuję do końca, tej parazaura przypilnuję.
Czekaj.
A strzałki to boluje. Aha.
<laughs> Widzę. Okej, wielkie umysły myślą podobnie. Śpi. Kuźwa, kolejne kompi, patrz ty.
Patrz, żeby nie sto pięćdziesiąty.
sto trzy pięć.
To nie. Musi być maksymalny.
A co wtedy z nim zrobisz?
O swojego.
A po co? W sensie, no rozumiem, ale nie wiem po co.
Albo chcę mieć.
A, okej.
Chcemy, chcemy mieć wszystkie małe dinozaury ramienne, pety.
Nie, bo myślałem, że on coś ciekawego robi, nie?
Na maksymalnym poziomie.
Dlatego tak dopytuję.
Nie, Kompi to chyba był pierwszy dinozaur, o ile się nie mylę, może mnie ktoś poprawić. Kompi to chyba był pierwszy dinozaur, którego dało się nosić na ramieniu.
O, samiczka rynio. Okej, zmęczony jestem. Ups. Okej.
Oho, uciekamy. Już się pożywiła, <laughs> pożywił.
Dobra, odleciała, czy co ona atakuje? Coś tam na dole jest.
Strzela jakimiś, jakimiś pociskami?
Tak, tak, bo ona tak ma. Tylko co ona atakuje? Chyba tego... Pa, pa, fajnie. No to Iguanodona już nie mamy.
Chyba, chyba nas atakuje. Nie. Mhm.
<laughs> Idę do bazy zrobić więcej strzałek. Jak tak? To kurde, coś, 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 coś nie idzie dzisiaj.
No to ja też idę. Jakieś przybłęda. O, Oviraptor. Który poziom? Dwudziesty. Ej, mamy siedem jajek, to może by się oswoił taki na dwudziestym.
Można spróbować, dlaczego by nie? Zawsze to wiesz, wtedy będzie boost do jajek.
No nie, będzie zbierał nam jajeczka przede wszystkim.
A one też zbierają, to kurde, próbuj.
Tak.
Hopie, próbuj. Zabolować ci go?
Pole to ja mam, ja strzałek nie mam, wiesz, może go us- uśpić, uspać.
No nie, no tak to, to nie. Toż ja teraz nie wyjdę. Pterka bije. Dobra, idę walczyć. Come tu, papi.
Myślałem, że go złapiesz.
Ale nie pterka! <laughs>
Nie mnie! Mnie złapał!
Kurde, zaczęli mi tu wbiegać między pterka a zakon.
No pterka też mi złapał, no.
<laughs>
<laughs> Siodło mnie zwalił.
Wszystkich złapał, tylko nie raptora.
<laughs> Sorry. Tak wyszło. Już, jesteś wolny.
Nie.
Powinieneś być. A, bo nie kliknąłem, okej. Ej, no generalnie odruch był dobry, tak? Tylko wykonanie trochę słabsze. <laughs> Ja mam piękne zdolności farmienia. Uderzam <laughs> kilofem w wodę i zdobywam metal. Oh yeah, baby.
<laughs> Cudotwórca. Wodę w metal przemienia.
Tak jest. <laughs> Mojsze tego świata. Untouchable, untouchable. Dodaję sobie odwagi, jakby co, tak śpiewając.
<laughs> Przed czym?
Przed wszystkim, żeby nic mnie nie dostało, bo już mam dużo metalu przy sobie. I byłoby szkoda.
A tak, metalu to fakt, to szkoda.
<laughs> Kuźwa, dzięki. Jak będziemy mieli dużo cementu, w sensie tak dużo, że nie będzie nam potrzebny, w sensie zawsze będzie potrzebny, ale mniej, to zrobię sobie windę.
A dlaczego miałbyś sobie nie zrobić windy? Winda jest fajna.
No tak, ale to nie jest taki, taka rzecz pierwszej potrzeby, nie?
Nie no, nie no. O, już trochę mniej jest gorąco.
No mi w wodzie też.
<laughs> W domku. Tylko nie w tym pomieszczeniu, co piec.
Dobra. Czy jest tutaj coś, co chciałbym bardzo oswoić?
No jeszcze,
Paraceraterium mógłbym.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, zostaw łapkę, suba i komentarz, byśmy mogli się rozwijać. Dzięki i cześć.